Cześć, to jest telewizja Star. Gościmy dzisiaj na imprezie przeznaczonej dla przedszkolaków i klas jeden trzy. Jak widzicie, e, są tutaj różne urządzenia rekreacyjne. Dzieciaki będą poznawać szkołę i bawić się.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj uczestniczymy w imprezie Otwarta Szkoła, realizowanej w ramach projektu Szkoła Przyjacielem Rozwoju. Jest to projekt realizowany przez miasto Stoczek Łukowski i we współpracy z Przedszkolem w Stoczku Łukowskim i Zespołem Oświatowym w Stoczku Łukowskim. Celem tego projektu jest podniesienie wiedzy i świadomości rodziców dzieci sześcioletnich, którzy rokrocznie według nowej ustawy muszą podjąć decyzję, czy skierować swoje sześcioletnie dzieci do szkoły, czy pozostawić je w przedszkolu. Chcemy w ramach tego projektu przybliżyć dzieciom i rodzicom funkcjonowanie szkoły, tak by mieli większą wiedzę na temat działalności, jak organizowana jest edukacja i nauka w szkole, jak wyglądają lekcje, jak ta szkoła jest wewnątrz wyposażona, budowana. Dlatego też dzisiaj dzieci nie tylko korzystają z urządzeń rekreacyjnych, edukacyjnych wspólnie z nauczycielami ze szkoły podstawowej i ze swoimi opiekunami z przedszkola, ale także zwiedzają szkołę, odwiedzili stołówkę szkolną, gdzie zjedli posiłek w szkole. Wcześniej dzieci miały przyjemność uczestniczyć w wyjeździe edukacyjnym organizowanym także we współpracy z zespołem oświatowym.
Serdecznie. Gościmy dzisiaj w Zespole Oświatowym w Stoczku Łukowskim. Przyszliśmy tutaj z dziećmi z przedszkola w Stoczku Łukowskim na zaproszenie pani dyrektor, żeby wspólnie się bawić, poznawać szkołę. Mamy tu zapewnioną dobrą zabawę, same atrakcje dla dzieci, wspólny posiłek. No i chcemy w ten sposób przybliżyć dzieciom wygląd szkoły, pracę w szkole, zajęcia szkolne, ale też chcemy, żeby zwiększyć u rodziców świadomość o tym, kiedy posłać swoje dziecko do szkoły, ponieważ jeszcze nadal rodzice mają taki wybór i takie prawo, żeby o tym zdecydować. No a my dobrze się bawimy, no i pogłębiamy współpracę ze szkołą, z rodzicami, z nauczycielami, no i z dziećmi, które już są w szkole.
Za dużo. Tak,
Gabryśka, wyłaź!
Do sali je proszę, do nas do przedszkola.
Dzisiaj w naszej szkole przyjmujemy przedszkolaków. Y, Przyszły dzieci y, pobawić się, ale również y, poznać naszą szkołę, bo może w przyszłości te dzieci, które dzisiaj mają pięć lat, przyjdą jako sześciolatki już do naszej szkoły.
Już nam idą, ich nawet do ciebie, jeśli tylko chcesz, ich nawet do ciebie, jeśli tylko, jeśli tylko chcesz.
Dziewczyny, bo oni są mali! Nie!